Cześć, jesteśmy w Grecji, w Atenach. Przyjechaliśmy tu na długi weekend listopadowy, korzystając z promocji linii Sky Express. Wylądowaliśmy wczoraj wieczorem, a dzisiaj od rana idziemy od razu na Akropol. Także zapraszamy, pokażemy Wam, co zwiedzić w Atenach. Akropol Ateński jest położony na wapiennym wzgórzu o wysokości sto pięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Większość świątyń zbudowanych w okresie archaicznym zostało zniszczonych podczas wojen perskich w piątym wieku przed naszą erą. Przy wejściu na Akropol konfiskują zewnętrzne mikrofony, także jeżeli dźwięk będzie słaby, to właśnie dlatego, że nagrywamy bezpośrednio dźwięk z aparatu. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie można kupić sobie biletów po prostu wstępu. Trzeba zarezerwować albo online, albo gdzieś w biurze podróży konkretny slot na konkretną godzinę i wtedy trzeba w ciągu godziny od tego zarezerwowanego czasu wejść na teren wykopalisk. Pierwsze monumentalne budowle na wzgórzu Akropolu zaczęły powstawać w szóstym wieku przed naszą erą za czasów panowania tyrana Aten Pizystrata. W czterysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą, po wygranej nad Persami w bitwie pod Maratonem, rozpoczęła się budowa wielkiej świątyni, Prepartenonu, która nie została niestety nigdy ukończona, ponieważ Persowie zniszczyli świątynię, posągi i fortyfikacje Akropolu podczas inwazji Attyki w czterysta osiemdziesiątym roku przed naszą erą. W połowie piątego wieku przed naszą erą Perykles zainicjował program budowy nowych świątyń, aby wyrazić wdzięczność Atenie i innym bogom za zwycięstwo nad Persami. Wówczas to powstały takie monumentalne budowle jak Partenon, Erechtejon, Propyleje i świątynia Ateny Nike. Teatr Dionizosa znajduje się na południowym stoku wzgórza Akropolu i pochodzi z czwartego wieku przed naszą erą. W szóstym wieku świątynie Akropolu zostały zmienione w kościoły chrześcijańskie. Partenon stał się kościołem dedykowanym Matce Boskiej, Erechtejon kościołem Zbawiciela, świątynia Ateny Nike kaplicą, a Propyleje siedzibą episkopatu. W jedenastym wieku Partenon pełnił funkcję katedry. Odeon Heroda Attyka jest jedną z nowszych budowli na Akropolu, pochodzi z drugiego wieku naszej ery i został zbudowany przez, a w zasadzie na zlecenie Heroda Attyka na cześć jego żony. Przed nami Propyleje, czyli monumentalna brama wejściowa na Akropol z piątego wieku przed naszą erą.
Po zajęciu Aten przez Turków w tysiąc czterysta pięćdziesiątym ósmym roku Partenon został zamieniony w meczet, a w jego południowo-zachodnim narożniku wzniesiono minaret. Przed nami Partenon, czyli największy i najważniejszy zabytek na Akropolu. Jest to świątynia Ateny Dziewicy i budowla pochodzi z piątego wieku przed naszą erą. Jesteśmy tutaj dziesiątego listopada, czyli już kompletnie po sezonie, ale jest bardzo, bardzo dużo ludzi. Aż strach pomyśleć, co tu się, co tutaj się dzieje podczas wysokiego sezonu. W okresie Imperium Osmańskiego na Akropolu stacjonował garnizon armii tureckiej. W siedemnastym wieku Turcy w Partenonie urządzili magazyn amunicji, który eksplodował dwudziestego szóstego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego siódmego roku wskutek bombardowania podczas oblężenia Aten przez Wenecjan. Po wyzwoleniu Grecji Akropol został objęty opieką nowo powstałego państwa greckiego. Pierwsze prace archeologiczne przeprowadzono w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku, a w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku przeprowadzono dokładne prace wykopaliskowe. Następnie wdrożony został program rekonstrukcji Partenonu. Kolejna renowacja Akropolu została wykonana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku ze względu na postępującą degradację zabytków. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Akropol Ateński został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Erechtejon, czyli świątynia na cześć Erechteusza, jednego z pierwszych władców Aten, została zniszczona podczas wojen perskich w czterysta osiemdziesiątym roku przed naszą erą i odbudowana niedługo później też w piątym wieku przed naszą erą. Pandorsejon, czyli sanktuarium dedykowane córce Kekropsa Pandorsos. W sanktuarium rosło najprawdopodobniej święte drzewo oliwne Ateny i znajdował się ołtarz Zeusa Herkejosa. Tutaj jest widok na świątynię Ateny Nike, czyli zdaje się Ateny Zwycięstwa.
Schodzimy na wzgórze Areopagu. Jest to kilka schodków od Akropolu, bardzo bliziutko. Ze wzgórza Areopagu mamy taki widok na Akropol i na Ateny. Po zwiedzeniu Akropolu poszliśmy od razu na wzgórze Areopagu, które jest dosłownie obok. Jest całkiem z niego ładny widok na sam Akropol, a teraz próbujemy się dostać na Agorę jakimiś dziwnymi ścieżkami, ale nie wiemy, czy to jest przejście. Także zobaczymy. Zeszliśmy od strony wzgórza Areopagu do Agory, ale od tej strony i tak się nie da wejść, jest ogrodzenie i musimy tak czy siak obejść wszystko dookoła, żeby dostać się do wejścia. Przedtem pewnie pójdziemy sobie na kawkę i ciastko, żeby nabrać sił i będziemy zwiedzać Agorę.
One tutaj ten, rosną, tak? Można sobie zerwać.
Jeden nawet prowadzi biznes. Jesteśmy na greckiej Agorze. Bilety wstępu kosztowały pięć euro poza sezonem, czyli od pierwszego listopada. Samo miejsce przypomina mi trochę Forum Romanum w Rzymie, aczkolwiek nie jest chyba tak skoncentrowane z ruinami. Tak poza tym zaraz wam pokażemy, jak to wygląda. Agora Ateńska była miejscem handlu, debat politycznych, a nawet wystawiano tutaj przedstawienia teatralne. Była budowana od drugiego, od czwartego do drugiego wieku przed naszą erą. No a potem oczywiście została zrujnowana około drugiego wieku naszej ery.
Tutaj widzimy stoę Atallosa z drugiego wieku przed naszą erą. W starożytnej Grecji stoa były wykorzystywane jako miejsce handlu, wypoczynku oraz stanowiły obramowanie agory. Chroniły też przed słońcem oraz deszczem. Stoa Atalosa ma sto szesnaście metrów długości, dwadzieścia metrów szerokości, trzynaście wysokości i przyciąga wzrok. Stoa została wybudowana w drugim wieku przed naszą erą przez Attalosa drugiego, króla Pergamonu w Azji Mniejszej. Stanowiła jego dar dla mieszkańców miasta, gdyż tak bardzo spodobały mu się Ateny. Tuż obok stoa znajduje się wzniesiona pod koniec dziesiątego wieku cerkiew Świętych Apostołów. Podobnie jak świątynia Hefajstosa, cerkiew przetrwała nietknięta od momentu budowy. Zostawiono ją na terenie agory, gdyż była wzorem dla późniejszych bizantyjskich świątyń w Atenach. Agora ateńska została splądrowana przez wojska Sulli w osiemdziesiątym szóstym roku przed naszą erą i uległa ostatecznej zagładzie podczas najazdu Herulów w roku dwieście sześćdziesiątym siódmym naszej ery. Z biegiem czasu w miejscu dawnej agory powstawać zaczęła chaotyczna zabudowa miejska, którą wyburzono dopiero w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, co pozwoliło wejść na teren archeologom i konserwatorom zabytków. Aktualnie agorę ateńską dzielimy na tak zwaną agorę grecką i agorę rzymską. My w tej chwili zwiedzamy agorę grecką. Co ciekawe, w czasach nam współczesnych, w zwiedzanej przez nas wcześniej stoi Atallosa odbyła się ceremonia rozszerzenia Unii Europejskiej w maju dwa tysiące czwartego roku. Za nami Hefajstejon, czyli świątynia poświęcona bogowi Hefajsto-, Hefajstosowi, zbudowana w piątym wieku przed naszą erą, a co ciekawe w piątym wieku naszej ery przekształcona na kościół katolicki pod wezwaniem świętego Jerzego. Co ciekawe, rolę kościoła pełniła aż do tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku. Hefajstejon był poświęcony nie tylko Hefajstosowi, ale również Atenie, która tak samo jak on była patronką rzemieślników. Hefajstejon jest jednym z najlepiej zachowanych zabytków sztuki greckiej, antycznej oczywiście.
Idziemy teraz dookoła rzymskiej agory. Nie udało nam się wejść do środka, bo jest czynno tylko do piętnastej. A jest właśnie piętnasta. Google twierdzi, że do osiemnastej niestety. Widocznie poza sezonem jest tylko do piętnastej. Ale to jest dosyć mały, mały teren, powinno być wszystko widać przez płot. Agora Rzymska to starożytny rynek miejski znajdujący się w Atenach, wytyczony w okresie panowania rzymskiego. Agora została oddana do użytku za panowania cesarza Augusta około dziesiątego roku przed naszą erą. Jej wytyczenie było spowodowane czynnikami praktycznymi. W czasach rzymskich dotychczasowa agora, zapełniona pomnikami, przestała bowiem pełnić swoją dotychczasową funkcję i miastu potrzebny był nowy plac centralny. Forum miało postać prostokątnego placu o wymiarach około dziewięćdziesiąt osiem na sto jedenaście metrów. Otoczone było portykami, w których znajdowały się sklepy. Na teren rynku wchodziło się przez dwie monumentalne bramy zlokalizowane po jego wschodniej i zachodniej stronie. Obecnie odsłonięta jest tylko część dawnego forum. Jego północna pierzeja jest bowiem zabudowana. Stoją tam kościół, turecki meczet oraz współczesne budynki mieszkalne. I wracamy już do naszego hotelu. Mieszkaliśmy w dzielnicy Monastiraki, tuż przy metrze o takiej samej nazwie. Naprawdę polecamy tą lokalizację, ponieważ wszędzie można dojść na piechotę. Wszystkie najważniejsze zabytki są osiągalne w ramach krótkiego spaceru. Wieczorem postanowiliśmy jeszcze wybrać się do Muzeum Akropolu, ponieważ tego dnia było ono czynne aż do dwudziestej drugiej. Nawet przed samym wejściem do muzeum można było podziwiać odkryte wykopaliska. Z kolei na parterze muzeum były fragmenty przezroczystej podłogi, przez którą można było podziwiać starożytne ruiny. Na wejściu do muzeum również kazali nam zdjąć zewnętrzny mikrofon, tak jak na reszcie stref archeologicznych, natomiast później okazało się, że w zasadzie w ogóle nie można tam nagrywać filmów. Dlatego prezentuję tylko urywki, które udało mi się nakręcić, zanim pani zwróciła mi uwagę.
Wyszliśmy właśnie z Muzeum Akropolu. W piątki jest czynny aż do dwudziestej drugiej. Nam na szczęście poszło bardzo szybko, całe zwiedzanie zajęło nam <laughs> około pół godziny. Także jak ktoś lubi trochę rzeźb z Akropolu, figur i innych zabytków, to polecamy, a jak nie, to dziesięć euro poza sezonem, piętnaście euro w sezonie. Może niekoniecznie warto, ale każdy sobie zdecyduje sam. I to już koniec naszego pierwszego dnia w Atenach oraz tego odcinka. Już teraz zapraszamy na kolejny odcinek, który powinien ukazać się niedługo.